Czarna Madonno, jak dobrze Twym dzieckiem być.
XV wieku został on ukoronowany, a Jasna Góra stała się głównym ośrodkiem kultu maryjnego w Polsce. W Ziemi Świętej, o pokój na Ukrainie i tam, gdzie toczą się bratobójcze walki. Za wstawiennictwem Matki Najświętszej, Królowej Pokoju, błagajmy Pana Boga, aby nad nami nie zawisło widmo III wojny światowej. Módlmy się za tych chrześcijan, gdzie toczą się bratobójcze walki, aby nie prześladowano ich tylko za to, że wierzą w Jezusa Chrystusa. Idźcie w pokoju Chrystusa.
Bogu niech będą dzięki. Anielskie przejrzenie, Maryjo, na mnie zwróć, płyń.